Natomiast jaką historię bym chciał opowiedzieć? Mam kupę historii, słuchajcie, wiecie? Mam historii od groma. Od groma mam historii i kurde zastanawiam się, jaką wam opowiedzieć jakąś interesującą historię z mojego życia. <laughs> Śmiesznego wręcz. Hmm. Może opowiem wam, jak jeździłem do Grodna na przemyty w latach dziewięćdziesiątych. Jeździliśmy z kolegą na przemyty, bo to było bardzo modne. Bardzo modne to było z tego względu, że e, jak jeździło się do Grodna na Białoruś, tam było wszystko tak, tak tanie, no chyba dwa albo trzy razy tańsze niż w Polsce. Oczywiście jeździliśmy na przemyt spirytusu i, i papierosów, bo to się najbardziej opłacało, nie? No i powiem wam szczerze, że no, że fajnie było, no ale jak to, jak, jak to, jak to wszystko wyglądało? No wiadomo, trzeba było mieć glejta. Żeby na Białoruś się dostać, trzeba było mieć glejta przede wszystkim. Trzeba było mieć glejta, żeby wjechać w ogóle do, na Białoruś. Teraz chyba do tej pory też jest, trzeba mieć glejta. Znaczy ja nie wiem, nie pamiętam, czy to jeszcze była, czy to był Związek Radziecki, czy to była już Białoruś, czy to już była Białoruś, ale dokładnie nie wiem, nie mogę sobie przypomnieć, wiecie? O, już się przyzwyczaiłem, już się nie trzymam. No. No więc glejta do pociągu, hopsa, wsiadasz, jedziesz do Kuźnicy Białostockiej. No tam potem, <clears throat> potem tam przekraczasz granicę. Najpierw polskie, polsko, znaczy polscy celnicy, potem właśnie nie wiem, czy to białoruscy byli, czy to jeszcze ruscy. No cóż, no Grodno. Grodno, jak wyglądało wtedy Grodno w tamtych czasach? Grodno wyglądało tak, że... Tak wyglądało Grodno, że strasznie szare miasto. Ojejku. Nudne, szare, te wszystkie samochody takie stare, kurde, rozpieprzone, po prostu, po prostu, no mówię wam, no tragedia, no. Autobusy to nie wiem, czy takie, kurde, <laughs> co bo niektórzy z was w ogóle jeszcze widzieli. Bo niektórzy na pewno, ci co jeździli, to widzieli w tamtych czasach. No i cóż, no tam zajechaliśmy. Ja byłem dwa razy tylko pojechaliśmy, bo byliśmy młodzi, my mieliśmy chyba gdzieś po osiemnaście lat. No, cały proces chodziło o to, żeby tak, zaopatrzyć się w szlugi, spróbować je przemycić i, i ten, no i zaopatrzyć się w alkohol, w spirytus wtedy, w takich plastikowych bańkach sprzedawali. Zaopatrzyć się w spirytus i oczywiście też go przemycić przez, przez tak zwaną tamożnię, to się nazywała tamożnia. Pewnie do tej pory ta tamożnia jest.
No i cóż. I powiem wam tak, no, <laughs> jak to wyglądało. Sam zakup jak wyglądał. Zawsze się szło yy, na rynek. Tam ogromny rynek był. Nie wiem, czy do tej pory jest, ale był ogromny rynek w Grodnie, nie? Tam się wszystkie, wszystkie zakupy się robiło, czyli typu papierosy na przemyt, yy, alkohol właśnie, no spirytus. Generalnie się woziło spirytus. Nie wiem, czemu wszyscy wozili spirytus, no ale my też woziliśmy spirytus. Chyba widocznie się najbardziej opłacało. Pewnie do tej pory wożą jeszcze spirytus. No i słuchajcie, no z fajkami to tam problemu nie było. Zachodziłeś, kupowałeś i już, nie? Potem się szło, się obklejało na, na nogach czy na czymś taśmą paczki albo część się wrzucało do torby z ciuchami. Oczywiście ciuchy to był blef, nie? To był blef tylko po to, tylko było, żeby, wiecie, <laughs> żeby, <laughs> no, żeby tam czasami ten celnik rosyjski nie grzebał. Nie grzebał w torbie, bo nie chciało mu się, no. Szczególnie pod koniec zmiany. No i słuchajcie, no gorzej było z, ze spirytusem. Pamiętam jak dziś, jak wsiedliśmy, ja zaznaczam, my z kolegą byliśmy młodzi, mieliśmy, mówię, po osiemnaście czy po, po osiemnaście czy po siedemnaście lat. Coś takiego. I no i wsiadamy. <laughs> Zakup spirytusu wyglądał tak, że najpierw gościu nas nakręcał, bo to w dolarach musieliśmy płacić. Gościu nas nakręcał, że, że wiadomo, no, że dobra, że on ma i tak dalej, bla, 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 nie. No i najgorsza sytuacja była wtedy, kiedy wsiadało się z, ku, z kupą kasy. Dla nich to była kupa, dla nas to nie była kupa kasy. Natomiast dla tych Białorusinów to była kupa kasy. To była kupa kasy, naprawdę mówię wam szczerze. Wsiadało się do samochodu, jeden siadał od nas z Polaków z przodu, ja siadałem zawsze z tyłu. No i pakowało się do tego samochodu jeszcze trzech Białorusinów, nie? No i zaczynał być deal, nie? Tak się, kurde, pamiętam, baliśmy tego deala. Z tego względu, że nie wiadomo, czy oni by nas nie owalili z kasy. To byli starsi faceci. Tak właśnie w sumie, tak, tak, tak jak ja teraz, no gdzieś koło czterdziestu, czterdziestu, trzydziestu pięciu lat, czterdziestu, to my byliśmy, byliśmy przy nich szczeniaki. Zawsze była spina, nie? Czy nas nie wyrolują, czy, czy nam nie zabiorą pieniędzy i, nie, i wiecie, samochód zamknięty, nie wysiądziesz. No, no ale całe szczęście się udało. Dwa razy żeśmy jeździli, się udało. No koleś jeszcze brał, jeszcze było modne wtedy branie, słuchajcie, jedzenia z, z Ukrainy, naprawdę. Brało się śmietanę, ale oni śmietanę to mieli fest, po prostu fest śmietanę mieli. Taką, że jak stawiało, wkładało się łyżkę, to łyżka stała, nawet nie tonęła. Taka gęsta śmietana, pyszna była. Takiej śmietany to jeszcze w Polsce nie jadłem, jak żyję do tej pory. Chyba że na wiosce robią, no ale na wiosce nie mam żadnej rodziny, więc trudno mi powiedzieć, być może robią taką śmietanę. No i potem jak kupujesz to, to wszystkim towar cały i tak dalej, no to idziesz, wiadomo, na dworzec, trzeba się zawijać. Tutaj nie przyjechaliśmy zwiedzać, tylko zawijać się z powrotem na chatę, no.
No i cóż, i zaczynają się kolejne problemy, bo, mm, bo wiadomo, no w kolejce do tamożni, tak zwana tamożnia, czyli to jest taki, kurczę, no takie miejsce, gdzie <laughs> tamożnia, jak to się mówi, to można, a tego nie można, no to czyli tamożnia, nie? Ci segregują, co, co możesz zabrać do, do Polski i ile, nie? I ci, no sprawdzają, kipisz ci robią po torbie, po wszystkim, czasami przeszukują. Tam zaczynały się, zaczynają się problemy, bo widziałem, staliśmy w kolejce, na przykład jedna kolejka była dla Białorusinów, a oddzielna była dla Polaków. I Białorusini tam z tymi bagażami tam siedzieli, tam rozpierdol, burdel na tym, na tym, na tym całym dworcu. Oni tam siedzieli bez kolejki. Natomiast Polacy, słuchajcie, musieli stać w rzędzie, jak nie wiem, jak do czego porównać. No, jak w wojsku, jeden za drugim, jeden za drugim. Nawet po parami nie można było stać, nie? Jak ktoś stanął parami, <laughs> to tak my stanęliśmy właśnie z kolesiem. Stanęliśmy we dwóch, no to nas cofnęli na koniec kolejki, nie? A jak ktoś na przykład się bulwersował, to przychodziła policja, normalnie, znaczy wtedy to milicja jeszcze była. <laughs> Przychodziła milicja i nie, w ogóle się nie, nie czaili. Walili pałami. Ja widziałem, jak chłopaczek, który miał może z, kurczę, no z piętnaście, czternaście lat, widocznie z mamą albo z ojcem przyjechał, <clears throat> obrywał pałą. Obrywał pałą, dosłownie pałą obrywał. Ja pamiętam, jak on płakał, do dziś pamiętam, jak on płakał, jak on dostał pałami, kurde, od tej policji, od milicji. Się, oj, nic się nie, nie, nie chrzanili się z nami, z Polakami, nic. Po prostu wyciągali pały i walili. Walili jak szło. Tak, żebyśmy tylko w rzędzie stali, jednym rzędzie długim, w kolejce jednej, pojedynczo. No ale dobra, potem już przechodzisz to, w, kurde, w końcu wchodzisz na tą tamożnię, tam ci wertują, wertują torbę, albo się uda, albo się nie uda, to już na ryzyko jest, jak się nie uda, to albo oddajesz towar, albo, albo wychodzisz i wracasz z powrotem na koniec kolejki. Także ludzie tak kombinowali, że na przykład ten miał dużo papierosów, a tamten miał dużo spirytusu. No to tak po części się zamieniali. No to daj ty mi pół papierosów, tych co masz, a ja ci dam pół tego spirytusu i, i wtedy jakoś tam przechodziło, no. No tak to właśnie, tak to się robiło, właśnie tak to, tak to się robiło te przemyty, no. No i po czym oczywiście zamykali nas po tej tamożni, zamykali nas w takiej hali no, z kiblem, który był, o Boże święty, no ja nie mam kibla, <laughs> ale to ten kibel to był tragedia w ogóle, już to, już to było, o Jezus, poniżej pasa, w ogóle, poniżej pasa. No i słuchajcie, no i tam się siedzi, czekało się, siedziało się w zamknięciu, gdzie, gdzie zaczęli już Polacy oczywiście pić, no bo jak już przeszliśmy tamożnię, to już można było sobie tam i pić i wszystko, tam chodzili pijani, zażygani. O, my jeszcze wtedy tak dużo nie piliśmy, nie? W tamtych okresach, w tamtych czasie, no mówię, bo byliśmy młodzi.
I tam zaczęły się balety, już zaczynały się picie, nie picie i inne sprawy, wiecie, słuchajcie, nie? Cyrki, niewidy, kurde, no. Spanie na podłodze, bo tam nie było łóżek, a czekało się na pociąg czasami sześć osiem godzin, nie? I spało się normalnie na podłodze, no, na, na, na bagażach, na podłodze, jakoś coś, każdy coś kombinował, no. Dużo ludzi, dużo Polaków spało po prostu na glebie. No ja też zresztą z kumplem spaliśmy na glebie. W tym syfie całym, nie? No i mijało te sześć osiem godzin. <laughs> To tak jak kwarantanna, kurde, wyglądało. <laughs> Śmiech na sali. Mijało te sześć osiem godzin. Nie wiem, czy będzie widać ten tekst. Mijało sześć osiem godzin, potem otwierali nam drzwi. No i wszyscy walili do pociągu, nie? Oczywiście przy pociągu stało normalnie wojsko. Mówię wam poważnie, stało wojsko z kałachami, żeby przypadkiem coś czegoś ktoś tam nie dorzucił jeszcze, yy, wiesz, do przemytu, wiecie, nie? No, także to <laughs> takie, kurde, było śmieszne, nie? No i pamiętam jeszcze potem, jak już w pociąg wsiadł człowiek, no to już się czuł w miarę bezpieczny i zawsze podchodziły do pociągu, do, do tych, do tych okien, do szyb. Yy, takie starsze panie właśnie wtedy one sprzedawały kurczaki pieczone, właśnie sprzedawały mm, tą śmietanę, Coca-Colę, Pepsi-Colę, takie o rzeczy. Dobrze wiedziały, że nas tam wypuścili w tej przez sześć osiem godzin siedzieć w zamkniętym pomieszczeniu, gdzie nie ma nawet yy, kurde, ani sklepu, niczego nie było, nic nie można było kupić. Jak ktoś wody nie miał, no to, no to niestety, no nie miał co pić nawet, no. Przez sześć osiem godzin. One dobrze wiedziały, że my jesteśmy wypuszczeni, jak Polacy, nie? Bo każdy chciał coś zjeść, chciał, chciał się czegoś napić, więc najczęściej to przychodziły z napojami typu Coca-Cola, Fanta. No i oczywiście to tylko kurczaki były, no. No i tak to mniej więcej wyglądało, no. Co do Grodna, no mówię, szare miasto, samolot stał, nie wiem, czy do tej pory stoi, no, w środku, w środku miasta. On był wtedy zrujnowany, pamiętam. Z tego co słyszałem, że tam ponoć coś teraz w tym samolocie zrobili, o ile w ogóle stoi jeszcze.